Cześć! Poprzednim razem był film na temat przemocy wobec kobiet, więc teraz pora opowiedzieć o przemocy wobec mężczyzn. Choć przemoc wobec kobiet jest problemem ogromnym i można by było na ten temat zrobić kilka lub kilkanaście odcinków, to nie można też zapomnieć, że płeć męska również bywa ofiarą przemocy i należy mówić o tym problemie. I pewnie ktoś sobie zaraz pomyśli, jak facet może być ofiarą przemocy ze strony kobiety? Przecież on jest dużo silniejszy od niej. Jak facet może dać się uderzyć kobiecie, albo coś w stylu, na pewno sobie zasłużył, więc dostał od niej w twarz, a teraz udaje, jaki to jest biedny. Niestety są to typowe wytłumaczenia na tego typu sytuacje, ale prawda jest taka, że przemoc wobec mężczyzn również istnieje i ma się bardzo dobrze w naszym kraju, jak i na całym świecie. Czemu o przemocy wobec mężczyzn tak rzadko się mówi? Temat przemocy wobec mężczyzn nie jest tak bardzo omawiany jak ten wobec kobiet. Powodów jest kilka. Przemoc wobec kobiet jest wciąż nagłaśniana przez różne instytucje pomocy dla kobiet, a ten wobec mężczyzn w ogóle lub bardzo słabo. Nie ma dla mężczyzn specjalnych instytucji lub chociaż jakiegokolwiek wsparcia. Mężczyźni wstydzą się nagłaśniać ten temat, bojąc się oceny innych. Temat przemocy wobec mężczyzn jest często wyśmiewany przez społeczeństwo. Prawda jest jednak taka, że bez względu na to, kim jest ofiara, należy jemu lub jej pomóc i okazać współczucie. Jak się objawia? Przemoc wobec mężczyzn może się objawiać na różne sposoby. Postaram się opisać ogólne przykłady takiego zachowania. Przemoc psychiczna to niekonstruktywna krytyka i obgadywanie mężczyzny w cztery oczy lub publicznie, negatywne ocenianie jego dotychczasowych osiągnięć, poniżanie na wszelkie możliwe sposoby. Przemoc fizyczna to policzkowanie, rzucanie w mężczyznę różnymi rzeczami oraz wszelka inna forma przemocy fizycznej. Podejście społeczeństwa do problemu. Z tego co wiem, jest bardzo znikomy procent mężczyzn zgłaszających na policję informacje o byciu ofiarą przemocy.